Sztuczna inteligencja zniszczy Twój biznes, zabierze Ci pracę, a może dzięki sztucznej inteligencji zwiększy zyski swojej firmy 5 czy nawet dziesięciokrotnie, no bo sztuczna inteligencja poprawi produktywność Twoją i Twoich pracowników, pewne procesy zautomatyzuje, nie będziesz musiał zatrudniać tylu ludzi, albo po prostu otworzy przed Tobą takie możliwości rozwoju Twojego biznesu, których po prostu wcześniej nie miałeś. Więc koniecznie musisz wykorzystać potencjał sztucznej inteligencji. Ale jak to zrobić? Otóż w tym filmie przedstawię Ci 10 prostych i podstawowych, ale za to bardzo skutecznych narzędzi sztucznej inteligencji, dzięki którym przyspieszysz rozwój swojego biznesu. Pierwszą aplikacją bez zaskoczenia pewnie dla Ciebie będzie chatgpt. Otóż zapewne już powiedziałeś sobie tak, na pewno gdy włączę ten film, to gościu powie o czacie GPT i dokładnie, masz rację. Gdybyś obstawiał zakłady w zakładach bukmacherskich, no to byś wygrał pieniądze. No ale dlaczego chatgpt jest tak dobry i skuteczny? Bo to jest czat, to jest narzędzie sztucznej inteligencji, dzięki któremu możemy uzyskać odpowiedź na nurtującą nas kwestię, na nurtujące nas pytanie w zaledwie kilka sekund. ChatGPT również posiada wersję głosową, dość już zaawansowaną, gdzie po prostu sztuczna inteligencja rozumie nasz język, rozumie pewien kontekst, trochę rozumie głos, czasem się przymila, czasem mówi szybciej, ostrzej, więc dostosowuje się do tego, jak człowiek mówi. No ale dobra, ja nagrałem film już długo, parę miesięcy temu, <laughs> a nawet już dłużej o czacie GPT, ale tutaj zrobimy sobie takie szybkie podsumowanie. Otóż ja tutaj sobie wkleję prompt, żeby generalnie uzyskać dobrą odpowiedź od czata GPT, to trzeba wpisać skuteczny prompt. Ja to taki szybciutki napisałem. Jeżeli chcesz, abym Ci wysłał link do 30 dobrych promptów do czata GPT totalnie za darmo, to napisz prompty w komentarzu, a ja Ci po prostu wyślę do nich link, będziesz mógł sobie pobrać. No dobra. I do czata GPT możemy tutaj dołączać pliki, zdjęcia, nagrania. Możemy poprosić na przykład, by chatgpt coś zanalizował, czy na podstawie wyciągnął, nie wiem, jakieś podstawowe informacje z danego PDF-a, czy zrobił podsumowanie z danego PDF-a, żeby nam napisał, pomógł nam, nie wiem, napisać jakiś artykuł na social media. No dobra, ale ja tu mam inny prompt. Wciel się w profesjonalnego konsultanta biznesowego i eksperta od marketingu. Tak, tutaj będziemy personę szukać. Tak? Personę.
Nie, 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 no, nie do końca. Tutaj oczywiście ja nie znam się na tej branży, więc znajdź sobie odpowiedź w sieci. Bo ja nie zajmuję się dietetyką, tylko tutaj uzupełniłem przykładowy prompt. Mogłem wpisać moją branżę, czyli zarządzanie kanałami na YouTube, ale już dobra. No dobra, no i patrzcie, co nam stworzył chatgpt dla naszego biznesu. Na przykład chcę zostać dietetykiem lub jestem, ale potrzebuję, nie jestem dobry w marketing, to możemy się pomóc tym czatem GPT. Tak, i patrzcie, co nam napisał. Napisał, kim są nasi klienci, jakie mają zachowania. I tutaj na przykład wyświetlają się, skąd brał te linki, w sensie wiedzę trochę. Tutaj na przykład macie kilka modeli. Na przykład generalnie ten jest, wiesz, jak to mówią, używa zaawansowanego rozumowania, ten jest szybszy, ten właśnie jest do zwykłych zadań, co nie? Tylko bodajże w którymś z tym nie można uploadować plików, co nie? W którymś z tych modeli, bo ten model jest dobry do programowania, co nie? Do pisania kodu z pomocą sztucznej inteligencji. No dobra. I chatgpt ma już inne ciekawe rzeczy. Tutaj macie wcześniejsze czaty. I macie coś takiego jak modele GPT. To są po prostu czaty tworzone przez aplikacje ludzi, które po prostu są, no wiesz, jakby optymalizowane pod konkretne zadanie pisania, matematykę, no dużo. Copywriting, generowanie grafik, analizę danych, no kreatywne pisanie, no dużo, dużo, dużo aplikacji takich ma swoje czaty. Po prostu na przykład jak macie Canvę, to możecie wpisać polecenie, a Canva automatycznie z waszego polecenia może stworzyć grafikę, tylko oczywiście musicie mieć, no wiesz, musisz mieć konto na tej aplikacji partnerskiej. No dobrze. I to są takie bardziej zaawansowane czaty. Tutaj zrobimy sobie taki szybki generalnie podsumowanie, bo już czat dużo omawiałem wtedy, co nie? Tylko się teraz zmieniło, że wiecie, że są mądrzejsze modele, jest do wybrania więcej modeli, no i że generalnie jest więcej, jakby można rozmawiać z czatem GPT tak po prostu naturalnie, co nie? Ciekawe to. No dobra. Wyobraźmy sobie, że poprosimy czata GPT, by napisał prosty, krótki artykuł, nie, może post na social media o mechanikach. Totalnie prompt będzie prosty, ale będzie mi do tego potrzebny, by zaraz coś ci pokazać.
Zobaczymy, jak to... Ale coś więcej. Bo zaraz ci pokażę kolejną aplikację AI. Tylko po prostu muszę mieć pewien post z Facebooka. Znaczy... No i wyobraźmy sobie, że mamy takie coś. Ja sobie wygenerowałem na czacie GPT. Generalnie jak wy będziecie chcieli, żeby chatgpt wam napisał post na social media, no to trzeba odpowiedni prompt wpisać profesjonalny. Ja mam taki prompt w tych 30 promptach. Chyba tak, mam. Gdzie uzupełniacie i macie już gotowy artykuł, oczywiście pod swoje dane. To musicie trochę posiedzieć. Ja tutaj szybciutko uzupełniłem po to, by wam coś zaraz pokazać, bo generalnie skończyliśmy czata GPT, bo jak ja mówię, nie ma co tu <laughs> pokazywać za bardzo, co nie? Dobra. Lecimy. Po prostu jak możecie więcej, to zobaczcie, jeśli chcecie zobaczyć więcej, zobaczcie mój film poprzedni, ale chatgpt jest bardzo prosty w obsłudze, więc nie będzie wam sprawiał problemu, nawet jak się po prostu dopiero co zalogowaliście, jakby stworzyliście konto i nigdy z niego nie korzystaliście. Otóż jak dobrze wiecie, że dużo osób korzysta z czata GPT do pisania tekstów, czy ogólnie firm, biznesów. No i też mają dobre prompty, umieją już skorzystać, no i przez to chatgpt tworzy dość podobne po prostu artykuły, posty. Zamiast po prostu, moim zdaniem chatgpt to jest po prostu wskazówka, która jakby narzędzie, które nam pomaga pisać posty, a nie, że ma za nas robić robotę. Jak nam chatgpt napisał artykuł, post, scenariusz do filmu, czy coś tam zrobił, to zróbmy analizę. Może skorzystajmy z innego narzędzia AI, może coś poprawmy, dodajmy coś od siebie. No ale żeby, bo na przykład to będzie tak, myślę, że Google czy inne platformy będą z tego powodu, że sztuczna inteligencja pozwala tworzyć o wiele potworną ilość treści, ogromną, no to generalnie będą ograniczać zasięgi treściom AI, co nie? Dlatego też warto robić tak, by algorytmy nie wiedziały na przykład, że to jest treść AI, a jak to zrobić? Na przykład korzystać z humanizatorów AI, który po prostu nam generuje humanistyczną wersję, bardziej ludzką artykułu, no i na przykład jakby, no wiesz, jakby różne tam algorytmy nie wiedzą, że to na przykład jest generowane przez sztuczną inteligencję. Oczywiście to jest generalnie gra w kotka i myszkę. Algorytmy AI, które, bo są na przykład takie algorytmy, gdzie dajemy jakiś tekst, no i nam mówi, czy jest napisany przez człowieka, czy przez AI. Lub czy trochę napisane przez człowieka, czy trochę przez AI. Z drugiej strony są takie strony jak ten, że dajemy tekst i po prostu nam humanizuje tekst, że nie widać, że Jakby tekst jest napisany przez sztuczną inteligencję, co nie? Zobaczcie, co tutaj zrobił. Dlaczego warto to robić? Ze względu na pozycjonowanie, co nie? Na przykład jak pozycjonujecie w Google, to Google bodajże zaczyna ucinać zasięgi, jak coś jest napisane przez AI. Chyba tak, nie wiem, czy to jest prawda, albo mają w planach coś takiego wprowadzić, zmiany tam algorytmów pozycjonowania. No i patrz, co zmienił. O wiele lepiej to wygląda. Oczywiście takich aplikacji do humanizowania jest więcej. <laughs> Tutaj macie Humanize AI Text, Humanize AI Text.ai. Linki do wszystkich aplikacji macie, słuchajcie, w opisie. Tutaj kopiujemy. No i super. Tutaj możemy personalizować ludzi, nie wiem, kto jest naszą grupą docelową, tak. <laughs> Kim są ci młodzi mechanicy? Tylko ten, <laughs> naprawdę ten post, no co się czata by wygenerował, to jest to na totalnym spontanie. No dobrze. Warto, słuchajcie, jak piszecie jakieś posty, artykuły, korzystać z tej aplikacji, bo trzeba humanizować treści, żeby właśnie nikt się nie dowiedział, że to AI, ale też dzięki temu się po prostu wyróżnicie, co nie? Będziecie tworzyć lepsze treści, a nie jak wszyscy kopiuj wklej z czata GPT czy z innych treści, z innych tych czatów. Kolejną aplikacją jest Perplexity AI. Jest to również czat AI, taki podobny jak chatgpt, ale połączony z wyszukiwarką. I ja nie korzystam z tego czata, ale powiem Ci, kiedy warto z niego korzystać. Kiedy do swojej pracy potrzebujesz dużej analizy danych, potrzebujesz dowiedzieć się, ile osób z tej grupy docelowej na przykład, nie wiem, popełniło samobójstwo w okresie przedświątecznym. Boże, co ja gadam. Chodzi oczywiście, że dzięki tej aplikacji możesz zobaczyć dane statystyczne, czy tam dane demograficzne i różne tam rzeczy związane z nauką, analityką. Jeżeli te tematy cię interesują bardzo i potrzebujesz do swojej pracy w marketingu, w biznesie, w życiu, to generalnie ta aplikacja jest bardzo przydatna, co nie? W dodatku na przykład wkleimy sobie ten artykuł i zobaczcie. Napisz lepiej ten post.
Napisz lepiej ten post, zobaczymy. Bardzo prosty również dałem prompt, nie powinienem takiego prompta dawać, ale chciałem wam coś tutaj pokazać. Otóż jak napiszecie coś, to jest, jak mówiłem, wyszukiwarka, więc macie tutaj pytania różne. Na przykład możecie zadać takie pytanie i chatgpt, znaczy przepraszam, Perplexity AI napisze wam, da odpowiedź na to pytanie. W dodatku macie jakieś obrazki związane lub powiązane z tym, co chcecie wyszukać. Różne źródła internetowe. Tak, no dużo macie. Możecie udostępniać, poprosić o kolejną odpowiedź. To jest bardzo dobra aplikacja. Jeżeli macie premium, to możecie generować również obrazki, tak jak w czacie GPT. Mi niepotrzebne, ja nie posiadam premium, bo ja nie korzystam z tej aplikacji. Ja potrzebuję czata, czat. Czat po prostu mi, powiem szczerze, słuchajcie, wystarcza. Kolejną aplikacją, nie wiem, czy to jest sztuczna inteligencja, ale powiem szczerze, bardzo przydatna. Otóż czy mieliście taką sytuację, że kontrahent czy klient napisał coś na kartce i nie byliście w stanie się rozczytać, albo chcieliście z jakiejś grafiki, zdjęcia strony skopiować tekst, ale się nie dało, to ta aplikacja wam to pozwoli. imagetotext.info. Po prostu pobieracie jakiś tekst, uploadujecie tutaj, jeszcze raz uploadujemy. Możecie dać link z przeglądarki, ja tu mam pobrany plik. Dajemy converting. Czekamy. I'm human. <clears throat> Zobaczymy, jak to wszystko, jak nam wyczyta tekst. Wow. I patrzcie, mamy tutaj chyba wszystko dobrze odwzorowało. Watch time. Wydaje mi się, że tak. Możecie tekstem sobie skopiować. Tu pobrałem jakiś dowolny obrazek. Pisałem w Google tekst <laughs> i po prostu coś mi tam wyskoczyła. Tylko żeby wam pokazać. Ja wam to robię, żeby odczytywać swoje notatki. Na przykład ja mam bardzo brzydkie pismo. Nie wszystko piszę online'owo do chmury, tak? Zespołem komunikacji również. No i żeby później to przekazać zespołowi, no to muszę, no wiesz, skorzystać z takiego narzędzia. No i uwaga, uwaga, to narzędzie nawet wyczytuje brzydkie pismo. Nawet często dobrze. Więc jest to duża zaleta tego. Jak chcecie jakieś notatki wasze przenieść na realny świat i żeby nikt nie miał problemu, przepraszam, na online'owy świat i żeby nikt nie miał problemu z ich czytaniem, no to kurde, korzystajcie z tej aplikacji. Logować się nawet nie trzeba. Oczywiście ta aplikacja ma więcej rzeczy. Image to PDF, text to image. Kolejną aplikacją będzie aplikacja Krisp AI, która będzie robić notatki podczas spotkania twojego z klientem lub z twoim pracownikiem lub z twoim współpracownikiem, z czymkolwiek tam się będziesz spotykał lub spotykała. Otóż ja założyłem na tej aplikacji nowe konto, bo chciałem wam pokazać, jak to wygląda na początku. Otóż jak zakładasz nowe konto, to jest taki fajna pokazówka, jak to wygląda, a nie chcę ze względu na RODO pokazywać swoich, wiesz, firmowych i prywatnych spotkań, no bo generalnie tam są dane osobowe, które mógłbym udostępnić, a nie mam na to zgody, więc tego nie robię po prostu. Więc po prostu pokazuję wam takiej wersję alfa, założyłem przez to nowe konto. No i zobaczcie, to jest takie, że musicie sobie, wiesz, podłączyć różne tam aplikacje. Możecie Slacka podłączyć, nawet system do automatyzacji, Zapier, HubSpot. Ja mam tutaj Google Meeta podłączonego, co nie? Tutaj, o, kalendar, account. Możecie disconnect, znaczy rozłączyć, ale bo ja rozmawiam zawsze na Google Meetie. No i to polega na tym, że jak jest to spotkanie, to dajesz AI, żeby rozpoczęła robienie notatek, no i mówisz, no i robi notatki, kurde. No i zobacz. To jest przykładowe notatki, pokażę wam.
Hello.
Hi.
Hello. It's great that you're here.
Nie wiem, czy słyszycie obraz, czy aplikacja nagrywania, w sensie, przepraszam, czy głos nagrywa. Powiem wam, że tylko osoby, babka i chłopaczek mówią. No i to, co mówią, to robi właśnie takie podsumowanie. Fajne to jest. To wiesz, bo to często to w wielu firmach osoby były zatrudnione do robienia notatek, co nie? A teraz to jest superancko. Możemy na przykład również, słuchajcie, tutaj zauploadować jakieś nasze nagranie i ono nam zrobi jakby jakiś link do naszego nagrania, czy jakieś nagranie audio, MP4, wiesz, o co chodzi. No i później z naszego spotkania, no i również nam zrobi podsumowanie. Okej, no dobrze. I tak to jest. Możemy podłączać, ustawiać. Chciałbym wam pokazać na po prostu, <laughs> nawet nie Polish. No ale nie można. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda w rzeczywistości. No, robienie notatek przez AI, ale niestety ja mam bardzo dużo danych osobowych podczas rozmów z klientami, a ja chronię dane osobowe, dbamy o dane osobowe w naszej firmie, więc generalnie nie posiadam, nie udostępnię po prostu wam Nie pokażę wam, jak to wygląda w praktyce, no sorry, co nie? Prawo nas ogranicza, a poza tym nikt bym tego nie zrobił, co nie? Bo są prywatne <laughs> rozmowy. Tak, ale jak sobie przetestujecie tą aplikację, wykupicie premkę, też mam premium, warto wykupić. O tej kolejnej aplikacji dowiedziałem się dosłownie 2 dni przed nagraniem tego filmu. Jest to niezwykła aplikacja Napkin AI, app.napkin.ai. Gdy stworzycie sobie konto, to sobie stworzyłem nowe, żeby nie było, co tam robiłem na starym. No i co? Testujemy opcję. Wkleimy sobie jakiś tekst i patrzcie, co się zaraz stanie. <laughs> Nam tworzy po prostu pam para pam pam pam. Diagramy? To można nazwać diagram. Po prostu możemy w fajny sposób przedstawić dane informacje zawarte, czy to dane statystyczne, analityczne, czy to jakieś inne dane i AI po prostu nam pozwala przedstawić, no to jest niezwykłe, naprawdę w jakiś sposób fajnie te dane. Dzięki AI możemy przedstawić nasze dane, informacje w różny ciekawy sposób. Możemy style zmieniać, kurde, to jest niezwykłe i możemy to na przykład pobrać, co nie? Sketch też mamy. Wow, tekst dodawać. Wow, to jest zarąbiste. Image dodawać. Tutaj możemy uploadować. Niezwykłe to jest, kurcze. Możemy różne rzeczy. <laughs> Cut. Kurcze, zarąbiste to. To jest fajne do robienia wizualizacji. Kurcze. I możemy oczywiście pobrać w postaci, nie wiem, PDF-a, może A4 kart. No i będziemy mieli pobranego PDF-a. Zarąbiste. Kolejną aplikacją jest polska aplikacja DeepL. Jest to aplikacja, która umożliwia, uwaga, uwaga, tłumaczenia plików PDF, DOC, PPTX. Jest to twój asystent AI w pisaniu prac czy w pisaniu ofert w danych językach. Ja z niej korzystam, nie mam konta, bo nie potrzebuję. Wklejemy nasze dane, możemy się zalogować. <laughs> Możemy tutaj wybierać różne języki, wybierać tryb formalny, nieformalny. Oczywiście mi nie są tak potrzebne zaawansowane funkcje, ale jeżeli komuś będą przydatne takie różne rzeczy, no to polecam aplikację do tłumaczeń lepsza niż Google Tłumacz. Ja korzystam z tłumacza, ale często korzystam również z tej, choć nie mam konta, bo powiem szczerze, ja nie potrzebuję tak dużo tłumaczyć. Ja na Polskę robię, co nie, więc znam język polski. <laughs> No dobrze. Mamy to różne.
Różne, różne rzeczy. To jest aplikacja do tłumaczeń. Wypróbujcie sobie ją. Nawet możecie za darmo rozpocząć, jak tu piszę. Nie wiem, nie sprawdzałem. Ale aplikacja działa w wersji niezalogowanej. Świetnie. Kolejną aplikacją jest Google LM, potężna aplikacja do robienia notatek. I po prostu dajemy tekst, zdjęcie, obraz, no nagranie z YouTube'a, uploadujemy coś i nam z tego robi notatkę. Ta aplikacja niezwykłą, tak? Ale uwaga, uwaga, jak korzystać z tej aplikacji, to nagrałem o tym film, więc słuchaj, nie będę tutaj opowiadał, tylko zobacz mój film, który jest dotąd bardzo popularny na moim kanale. Tak. Zobacz, to potrafi sztuczna inteligencja generować. Wow! Nie jest idealnie, ale idzie w dobrą stronę. <laughs> To gorsze są, bo to starsze są. Oczywiście jest więcej aplikacji, jak na przykład Kling AI, która w stylu Mad Maxowym wygenerowała taki filmik. Zobacz. I między innymi tak, znam jeszcze więcej takich aplikacji. I te wszystkie aplikacje jak Luma Labs Dream Machine, Kling AI czy inne aplikacje do generowania wideo omawiałem w tym filmie, więc zobacz ten film. Tutaj masz odnośnik do niego, na miniatura ci się wyświetla.
Jeżeli uznasz, że ten film jest dla Ciebie wartościowy, to zasubskrybuj mój kanał, zostaw lajka i udostępnij to wideo dalej. Dziękuję Ci za to. Jeżeli chciałbyś rozwinąć swój kanał na YouTube i zdobyć nowych klientów na swoje usługi i produkty dla swojego biznesu, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Kliknij link w opisie i zapisz się na bezpłatną konsultację 30-minutową, podczas której sprawdzę, czy i jak mogę Tobie pomóc. Przestań marnować czas i zdobądź nowych klientów i wybij się na YouTube przed swoją konkurencją. Link w opisie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Cześć. Pa.